Siemka, siemka, z tej strony Cezi i w dzisiejszym odcinku będziemy Finlandią robić Unię Szwedzko-Norweską. I teraz musimy rozwiązać armię. I musimy poskipować tury, bo myślę, że pierwszym naszym przeciwnikiem będzie Norwegia. A nie, nawet pobijemy dwóch. Wszystko będzie, powiem, ale to wypowiadamy wojnę. Tak na pół niech pójdzie wojsko.
Three weeks later.
Te dwie wyspy. I tą. Szwecja ma dziewięć prowincji. <laughs> Dobra, to niech wszystko pójdzie teraz do Sztokholmu i ich odeślemy ze służby. Tutaj niech wszystko pójdzie do Lu... Lule... Lulea. Chciałem powiedzieć Lukier. <laughs> Dobra. I co? Wypowiadamy wojnę Szwecji. Wersja dwa. <laughs> Dobra, w skrócie idziemy dalej. <laughs> Jeee, mamy sto procent Szwecji, kto by się spodziewał. <laughs> Nie, jakby się tylko to zostawili, to by było śmiesznie nawet. <laughs> No dobra, wszystko niech... Ej, nawet mamy jeszcze pieniądze, to mogli... To zasymilujemy sobie te, te prowincje Szwecji. I jak będziemy mogli nawet pójść na Norwegię.
A few moments later.
Ale dobra. Jakby... Co przy... A, już nie możemy atakować. dziesięć tysięcy nie wystarczyło na Oslo. Jak oni to mieli z piętnaście tysięcy, a nie, oni tam mają fort, to wszystko wyjaśnia. Tu tak niech z pięć tysięcy poleci. Tu tyle. No jakby co. Lecimy. Z bambikami.
Ostatnie prowincje. I Minek. Dobra, dobra, jeszcze zapomniałem o ich tutaj, tych, o ich prowincjach tutaj.
W końcu jest tak trudno.
O nie, no, no. Dobra, weźmiemy sobie ich tutaj wysepki i ten mały tutaj te. I potem bierzemy ich stolicę. Dobra, bierzemy tutaj i jeszcze to i to. A nie, nie. Dobrze, zostawmy i to. Niech nam zapłacą repelacje wojenne. <laughs> To jeszcze będzie trzeba drugi raz. Jeszcze będzie trzeba drugi raz się na nich przygotować. Ale najkrótszy oczywiście rozejm trzeba wziąć. Tak mają mało prowincji, ha, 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 ha. A w ogóle kogo my tak bardzo lubimy? Hiszpania. Niemcy! A Niemcy nas nie lubią. <laughs> A Niemcy są lepsze od nas? Od kiedy oni walczą? siedem lat oni walczą. Czyli od dwa tysiące dwudziestego drugiego. A oni pięć. Hmm. Czyli <laughs> w dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie wojna ukraińsko-polska? Dobra, dobra, dobra. A nie no, Polska musi wygrać. Ale chciałem Polsce dać jakieś pieniądze, ale <laughs> mój mózg przestał działać, bo kasy nie mam.
A few moments later.
<laughs> Widziałem, że nie ma. O kurde! A ja, ja jestem głupi. No tutaj niech pójdzie tak tyle. Tu pójdzie tyle. Albo może ja myślałem, że tam jest jakaś prowincja, której nikt nie wiedział. <laughs> Mam nadzieję, że nie jesteśmy aż tak bardzo zgubieni. Bo nawet wyjdziemy na dobre. Znaczy jakby oczywiście, że wyjdziemy na dobre, bo podbiliśmy całą Norwegię. Nawet nie patrzę ile mamy punktów, bo wiem, że będziemy mieli całą. No. I takie nagle przez, y, przez milisekundę okazuje się, że Cezi zapomniał o najmniejszej prowincji, jaka istnieje w tej grze.
A my... Nawet jak teraz będziemy asymilację, to widać i to bardzo dobrze tereny Norwegii. Czekaj, co? To było norweskie? Nie, to było... To było szwedzkie, mamy asymilację, okej. Dobra, to... Moim planem będzie podbić wszystkie te Bałtyczki. Nein! Nie będzie tak łatwo. Stworzyliśmy Unię Szwedzko-Norweską. Szwedzko-norweska, finlandzka. Bardziej taki kolorek, który mieliśmy wcześniej. Czyli taki bardziej... Tam mieliśmy taki kolorek. Przyzwyczaiłem się już do niego. Lecz w Sztokholmie musimy po prostu pospolite, które mamy, wyrekrutujemy.
A few moments later.
<laughs> Danie. Musimy się pospieszyć, żebyśmy byli pierwsi, kto zdobędzie Danię. Bo chciałem zaraz podbić Danię. Ale dobra, mamy mieli w Kopenhadze największą armię najprawdopodobniej. Więc w skrócie już wygraliśmy. Nie no, kurde, gdzie ty idziesz?
A few moments later.
Gdzie ja jestem? Na minimapie zaznaczyłem. <laughs> Dobra. To jakby powiedzmy, że zrobiliśmy Skandynawię. To już wszyscy pójdą do Kopenhagi. I zrobimy zmasowany atak na Litwę. Ej, wyobraźcie sobie, że jeszcze w tym odcinku zrobimy całą, <laughs> że wszystko tutaj, co będziemy mieli, będzie pod kontrolą naszą. Ha, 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 ale śmieszne, kurde. Dobra, lecz mamy dziesięć prowincji. I od razu je zasymilowaliśmy. I mamy chorobę. Koronawirus? Ciekawe, kiedy szyb-, jak szybko ją wyleczą. Dobra, nie wchodzą do naszej stolicy, to najważniejsze. No właśnie, udało nam się. Kurde, ej, ale serio, ten koronawirus serio się utrzymał.
Dalej gdzieś jest. No jeszcze nie ma. Dobra, nie, nie patrzmy na te choroby, mieliśmy... Mieliśmy coś robić. <laughs> Dobra, to jakby w skrócie, ja wiem, co trzeba zrobić. A widzicie, co jesteśmy w rankingu. Ja atakuję King of Francji. <laughs> Yy, ilość popularnych.
A few moments later.
Unia Bałtycka. Czemu? Bo większość pewnie będziemy mieli Bałtyku. <clears throat> Jak nie, to to zrobimy. <laughs> Nie żartuję. A nie, zapomniałem, mój inny plan był. Zaatakować Rosję. I idźcie, moi poddani, znaczy moi wielcy wojownicy. Kurdi. To trzy tysiące idzie na prowincję, na której pewnie nikt nie mieszka. Gdzie tam mieszka? Ile tam osób mieszka? Dwa tysiące osób. No nie, atakują nas. Boję się. <laughs>
Three weeks later.
Ui. Dobra, Moskwa nic nie było. Jak to ładnie wyglądają te granice. Ej, podbili Gruzję, nawet nie zauważyłem. I Azerbejdżan. Dobra. Mamy... Mamy Moskwę. Jej. <laughs> I wszystko pójdzie do naszego nowego, najbardziej spopularowanego, spopulowanego miasta. Tak, chyba.
Two hours later.
I hope you like it. Because this is your new home. O nie, desanty robią, jesteśmy zgubieni. O nie, a jak ja się boję. <laughs> Ale to tam jeszcze mieliśmy chyba z kimś, a z Kingdom obrazy, z tymi mabikami małymi. <clears throat> Mhm, dobra. O Jezu! Przebili się. W końcu się, w końcu, ale się przebili. O nie. Nie, oni dalej mają wojnę z nimi.
Mo- mogę wszystko, co mogę. Ej, ja nie chcę wasalizacji.
A few moments later.
Brazil. Ani nie chcą. Dobra, a ja już mam w dół. <laughs> Mam już w dół ten, y, Estonię. Jesteśmy milion na minusie, to że jestem ja. Jej. <laughs> Polska nas nie lubi. O nie, Polsce musimy wypowiedzieć wojnę. To sami tak mam to w kompletnie w dupie. To w końcu gra jest tylko. Ale żeby dostęp do Bałtyku, to żebym ja miał. Nie oni. Och no. They are going to hurt me. Alright? <laughs> Nie gadaj, że jeszcze będziemy mieć Warszawę. Ale takie miasta jak Wilno lub Tallinn lub Ryga to nawet nie są słabe miasta, ale łatwo się je podbija w tej grze. A Polska często, kiedy ją podbijam, to jest dobrym botem. Nie gadaj. Dobra, mamy dostęp do morza. Mamy tutaj cały dostęp do morza. Jej. Nie, dobra. Pomogliśmy Ukrainie. Ale my odrodzimy Polskę. Tylko co oni wezmą? Weźmiemy tylko to, co chcemy i sobie pójdziemy. Może oni, dobra, chciałem, przez chwilę myślałem, że mogą być tymi wasalami e, Ukrainy. No ale jednak nie są. Po prostu Ukraina mało wzięła. Co to jest? Włochy. Ale podbiliśmy całą Polskę. To są najważniejsze tereny, które potrzebujemy. Chcemy też to. Chcę to, to. To chyba wszystko. O, jakby wziąć całą Polskę, to jeszcze te trzy. No przepraszam, Polska. Jeszcze mi będziesz płaciło. Przepraszam, Polska.
Dobra. Oni mają wojnę z Włochami. To szybko trzeba porozstawiać granice. Ale tak tutaj to troszkę może mniej dać. Bo tu są w ogóle okupowane tereny. Jakby ja myślę, że po prostu pójdziemy... No nie godaj! <laughs> Śmieszne. Nawet teraz zniszczymy życie Niemcom. Jej. Lubię niszczyć życie ludziom. To moja ulubiona praca. <laughs> O nie! Jestem. <laughs> Alright. Dun, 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 dun. Berlin nasz. Dobra, bierzemy na pewno Berlin, to wiadomo. Więc musimy trochę podbić więcej, żeby jeszcze móc wziąć... O, to nie wszystko pójdzie tu. Żeby wszystko wziąć. Okej, zmniejszyliśmy sobie trochę front z Niemcami, bo <clears throat> niby oddaliśmy tereny Włochom z trzech, chociaż nie chciałem, ale oddaliśmy. Dobra, myślę, że możemy już się dogadać z Niemcami. Dobra. Myślę, że Włochy teraz mają przewalone. <laughs> Ale nas to już nie obchodzi, bo my musimy podbić Estonię i Aland. No to jakby co? Zrobiliśmy... Jakby zrobiliśmy... Zrobiliśmy... Zrobili... No kurde. <laughs> Zrobiliśmy Unię Szwedzko-Norweską, której zmieniliśmy nazwę na Unię Bałtyków. I zjednoczyliśmy Bałtyk Finlandią. <laughs> Dobra, to mam nadzieję, że wszystkim film się spodobał. Jak chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba, łapkę i dzwoneczka. Pa! Też dołączcie na Discorda!